Cześć! Ten odcinek w całości będzie poświęcony turniejowi Wisełka Cup dwa tysiące dwadzieścia trzy. Zapraszam na Wisełka Flash Extra. W sobotę jedenastego lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku odbyła się dwunasta edycja turnieju Wisełka Cup. W soleckiej hali Osir gościliśmy drużyny rocznika dwa tysiące dwunastego. Akademia Piłkarska Reissa, Chemik Bydgoszcz, Gwiazda Bydgoszcz, Osiczanka Osice, Zawisza Bydgoszcz oraz Wisełka Solec Kujawski jako gospodarz. Drużyny rozegrały po pięć spotkań w systemie każdy z każdym, a w turnieju padły sześćdziesiąt trzy bramki. Pierwsze miejsce z dorobkiem trzynastu punktów zajęła Wisełka Solec Kujawski, strzelając osiemnaście, a tracąc tylko cztery bramki. Drugie miejsce na podium zdobyła Akademia Piłkarska Reissa, zdobywając dziewięć punktów, strzelając jedenaście, a tracąc dziesięć bramek. Z taką samą ilością punktów, jednak z ujemnym bilansem bramkowym, osiem strzelonych, jedenaście straconych, na trzecim miejscu uplasowała się Gwiazda Bydgoszcz. Czwarte miejsce przypadło ekipie Zawiszy Bydgoszcz, zdobywając siedem punktów, strzelając jedenaście, a tracąc dziewięć bramek. Piąte miejsce zajmuje Chemik Bydgoszcz, na koncie zapisuje sześć punktów, jedenaście bramek strzelonych i dwanaście straconych. Niestety szczęście nie dopisało drużynie z Osic, która wyjechała z Solca bez punktów. Zawodnikiem turnieju został wybrany Maciej Kosecki z Akademii Piłkarskiej Reissa. Najlepszy strzelec to Hubert Sonnak z Wisełki Solec Kujawski, a najlepszym bramkarzem turnieju został Alan Santur, również z Wisełki. Gratulujemy! Na listę strzelców Wisełki Solec Kujawski wpisali się Hubert Sonnak dziewięć bramek, Łukasz Borowiak cztery bramki, Ksawery Wilk trzy bramki, Jakub Stelmach oraz Michał Meller po jednej bramce. Bardzo dziękujemy klubom za przybycie na turniej, zawodnikom za sportową walkę, trenerom za opiekę, a rodzicom za gorący doping. Dziękujemy i do zobaczenia podczas kolejnego turnieju Wisełka Cup. Cześć!